Kończymy ten drugi tydzień pracy. Na pewno to jest ten sparring, to jest bardziej urozmaicenie tych dwóch tygodni ciężkiej pracy, powrót powiedzmy do takiej rywalizacji boiskowej, formacyjnej, bo teraz więcej, więcej biegamy, więcej dźwigamy tych ciężarów, także tutaj powrót bardziej do i przypomnienie sobie, jak się gra w piłkę.
Czuję się bardzo dobrze. No myślę, że ten czas, kiedy miałem kontuzję, raczej mi pomógł. Ja patrzę na to w ten sposób, że wszystkie rzeczy dzieją się nie bez przyczyny i ta kontuzja też mi była potrzebna. Więc zregenerowałem się, pracowałem też ciężko w tym czasie i, i teraz jestem na sto procent w pełnych obrotach. Rehabilitacja przebiegła po myśli i czuję się świetnie na boisku, czuję, że wracam do formy. No myślę, że najważniejsze to teraz ciężko pracować, dobrze przygotować się fizycznie, jak i psychicznie do sezonu.